Miałem taką, kurde, kiedyś propozycję i pytanie. I tylko, umówmy się, jedna walka mogłaby być realna. To jest Rychu Peja, wiadomo.
Z Rychum Pejem.
Ale po pierwsze w programie Kanał Sportowy padło już, że milion euro, więc od tego zaczynamy rozmowę.
To myślę, że to jest do spełnienia.
Ja myślę, że też, ale drugi warunek podstawowy nie będzie spełniony.
Jacuś, to jest... To już... Ja...
Rychu Peja się na to nie zgodzi nigdy.
Mogę? Za 5%? Ja załatwię.
Rychu Peja się
Zobaczcie, to jest wielki boss.
Dobrze, więc.
Załatwię.
nie zgodzi.
Aha. Ale Rychu tam coś, zapasy, jakieś coś gdzieś tam.
Nie, no Rychu to przecież znany fighter. Ja się nigdy w życiu nie biłem, ani razu.
Tak?
No to tam raz się tam szarpałem z jakimś... I tam widzisz, ja byłem w liceum.
Ja słuchałem, że on, bo on głucha noc, to że tam coś...
A ja mówię ja, ale on był jakiś fighter, ale natomiast on się nie zgodzi. Po pierwsze, bo miał tej kawałek, gdzie... Nie pamiętam, ale jest tej kawałek, gdzie on odmówił czegoś za milion na Quebo. I to chodzi o walkę ze mną, nie? Bo była taka propozycja, tak.
Tak? Quebo jeszcze nie odmówił.
Kurwa, ja nie wiem, czego odmówił Quebo za bańkę.